Czy prąd w Polsce będzie tańszy dzięki elektrowniom jądrowym i OZE? W teorii tak, ale spójrzmy na Czechy. Mają to, co my chcemy mieć za 10-15 lat, czyli atom, OZE i 50% węgla w miksie energetycznym. Tymczasem rachunki za prąd w Pradze są prawie takie same jak w Warszawie. Dlaczego? Bo tania czeska energia z atomu i OZE trafia na eksport w ramach unijnego rynku, głównie do Niemiec i Austrii, a ceny dla obywateli ustala państwowy regulator, podobnie zresztą jak w Polsce. To on zdecydował m.in., że czeskie firmy płacą mniej niż obywatele. U nas prąd jest drogi, bo dominuje węgiel, ale mimo wzrostu rachunków teoretycznie płacimy mniej niż kiedyś, bo pensje rosną szybciej niż ceny energii. Więc czy atom i OZE obniżą rachunki? W długim terminie mogą je raczej ustabilizować i zmniejszyć zależność od paliw kopalnych. Ale niskie rachunki nie są raczej gwarantowane, bo na przykład kto nam dostarczy uran i za ile? Subskrybuj, jeśli lubisz wiedzieć więcej bez zbędnego gadania.